Cześć siemanko, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku pokażę, jak ten most się prezentuje i słuchajcie, jeśli odcinek wam się spodoba, zawsze dużo łapeczek w górę, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał z dzwoneczkiem, to jest bardzo ważne. No i sam powiem, jeśli będzie 4 łapki w górę pod filmem, nagrywam kolejny odcinek z tej serii. Wiadomo, że długo nie nagrywałem serii z Minecrafta. I ten, może jutro będzie odcinek z Bedwarsów, nie wiem jeszcze, ale może jeśli chcecie, to jeśli będzie 4 łapki w górę, to jutro będzie odcinek z Bedwarsów, jak wam się uda tyle dobić pod tym odcinkiem. Wiem, tak jest, wiem, że trochę nudy te odcinki nagrywam, ale muszę też nagrywać, dobra. My już lecimy do odcinka i ja mnie nie przeszkadzam, no i tyle. No i co, mordki? Jeśli się spodziewacie, że kiedy nie ma Bedwarsów, no to dlatego, że łapek nie wybierze do góry i co? No tak to moje miasto, a czy no tak, nie miasto, tylko farma. W ogóle co wam powiem, no nie wiem, nie wiem czy mam to, nie wiem czy ja to w ogóle mam ścinę cukrową, muszę tu też wszystko posprawdzać, co w ogóle wam powiem, no nie wiem, tak to wszystko się prezentuje. Dobra, porozmawiam to trochę tą ścinę, żebym miał trochę, bo jak dupa stoi i tyle, nic nie powiem wam, no czy no sam powiem, mordki, muszę to tylko to ściąć, bo to mnie trochę wkurza. No co wam no też mam drugą łopatkę, no co wam powiem, no łapeczkę w górę zostawię, zostawicie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie kanał, to jest bardzo ważne, no i co wam powiem, my lecimy, lecimy. W ogóle też mam w ogóle jeszcze ten, tak, czekajcie, porozmawiam trochę tej ściny, żebym miał trochę więcej. Bo to znaczy mi zależy mi o to, żeby zrobić enchanting table na tym, nie na tym odcinku, czy na innym po prostu. Serio? Wypad. Czemu coś tu nie chce się stawić? A czemu? Dobra, tak to postawię, nie tak będzie. W ogóle sam powiem, możecie zostawić łapeczkę w górę, ten, bo mam taki trochę popsuty humor. No bo ten, no bo nie mam jeszcze pokoju własnego, a chciałem nagrywać już dla was więcej odcinków z Minecrafta. No wiadomo, że... No wiecie czemu zawsze nie nagrałem odcinków, bo... Dobra, nie tam mam, mówię, dobra. Mam wszystko pane. No co wam powiem, patrzcie co w ogóle jest, mam w ogóle, wiecie co w ogóle znalazłem? Dynię, no tak, no. Ten, nie wiem czy z dyń da się coś zrobić, ale możecie pisać w komentarzu i ja przypnę serduszko. Ja w ogóle co to jest, nasionka? Chyba tak, nie wiem. Czekajcie, zrobię, dobra, zrobię jeszcze na szybko tego, jak się mówi, łotykę, tylko nie wiem czy mam dla tego. Dobra, prześpimy się, no i co mam... Dobra, możemy iść i spać, no i co wam powiem. Nie pytacie co mam dzisiaj ten, bo mam trochę, sorry za przeknę, ale mam trochę humor zjebany i tyle, powiem wam, mordki. Sorry, że przeknąłem, ale... Dobra, słuchajcie, no co wam powiem, no nie wiem jeszcze, ale dobra, słuchajcie.
Pyk, pyk, pyk. Da się to wstawiać? Da się! I dobra, to będziemy mieć farmę dyń, dobra. Spoko, dobra mordy. Dobra, tu będzie ostatnie. No i ty. Ale fajowo, mamy, tu są w ogóle mordki, napiszcie w ogóle w komentarzu, czy z tych nasionek wyrośnie jakaś dynia. Napiszcie mi ten w komentarzu, będę wam bardzo miły, okej? Czy z tego wyrośnie jakaś dynia, bo jestem bardzo ciekawy, co, okej? Dobra, słuchajcie. Dobra, co wam powiem? Dobra, pokażę wam ten most w ogóle, jak on wygląda, bo nie pokazałem wam jeszcze. Dobra. Gdzie ten most jest? Gdzie ten most? Ale, bo teraz zapomniałem, bez kitu. Tutaj? Nie. I zaraz zapomniałem, gdzie ten most jest w ogóle bez kitu. Dobra, nie będę wam tylko wam pokazać, gdzie ten most jest, bo naprawdę chcę wam pokazać go, żebyś, dobra. Tutaj ten most jest? I gdzie ja ten most stawiłem? Ej, lol, bez kitu mordy, dobra, lecimy. Ej, bo ja się pomyliłem, gdzie ten most jest. Ej, lol, dobra. Bo nie wiem, gdzie ten most jest do końca, ale dobra. Lecimy, no i co wam powiem, no. Ej, bez kit, dobra, lecimy. Tu jest ten most. I dobra, mordy, bo ja nie wiem, gdzie ten most jest w ogóle. Tutaj, dobra, pokażę wam, jak ten most wygląda i tyle. Ocencie go sami. 10, możecie go ocenić dzień. Od ilu tam chcecie, dobra. 3, 4 i 4. Dobra. Możecie go ocenić, jak on wygląda i tak dalej, bo tak go zbudowałem. Nie wiem, czy wam się podoba bardzo. Mi się tak podoba. Mogę dać 10, 10, 10 na 8. Tak, ja daję liczbę 10, 10 na 8, a wy jak? Możecie sami ocenić w komentarzu, jak wam się podoba. No mi się tak, no mi dobrze się podoba ten. Mogę sami ocenić w komentarzu, czy wam się taki most podoba. Teraz, no tak, tak zbudowałem. Tu jeszcze w ogóle dam ogrodzenie, tu dam jeszcze tak, tak dam, żeby tak było, żeby tak. Serio, dobra. I co wam w ogóle powiem, możecie sami ocenić w komentarzu, jak wam taki most się podoba, mam nadzieję, że dobrze. Bo mi tak, mi się dobrze ten most podoba, dobra, lecimy tutaj mordy. I co wam powiem, no nie wiem, jak wam się podoba. Mam nadzieję, że dobrze. Zobaczcie, tutaj coś jest? Nie, nie ma. Czekajcie, zrobię tutaj popłytki. Albo dobra. Zrobimy tak, idziemy tam, a czemu? No bo muszę tak zrobić, żeby dało się wejść i wyjść z tego mostu. No za chwilę wam pokażę, o co mi chodzi i tak dalej. Dobra, słuchajcie, lecimy. No co wam powiem, lecimy i sobie wam pokażę, o co chodzi, o co mi chodzi i tak dalej, dobra. To lecimy, lecimy, lecimy.
Patrzcie, o takie coś właśnie mi chodziło, nie wiem, jak wam to się podoba. O takie coś mi właśnie chodziło, nie wiem, jak wam to się podoba. Możecie sami napisać w komentarzu, jak wam takie coś się podoba. Powiem bardzo dobre, no co wam powiem, że tu zetnąć stronę. Patrzcie, no tak ten most się prezentuje, no i co, możecie tam ocenić w komentarzu. No i co wam powiem, no nie wiem. Ile minut odcinka? 6,5, dobra. Ej, może a mam, co jest owieczki, co są owieczki? Nie wiem do końca, dobra, lecimy tutaj. Czekajcie, zrobimy sobie taki kilof na wypadek, jakbym miał kiedyś, dobra, żeby ten, bo wiecie, wiecie, że jeśli zginę, to kończymy serię, pamiętajcie o tym, co nie? Jeśli zginę, to kończymy serię, na tym kanale kończymy serię i koniec. To nie będzie fajnie, dobra. Lecimy. I co ja wam powiem, no nie wiem. Siema, siema krówka. Czekajcie, no co wam powiem, czekajcie, no co, czekajcie, czekajcie, mam jakieś drewno w ogóle, czy nie? Tak. Oj. W ogóle napiszcie, czy ten. Dobra, jeszcze to poprawimy. Żeby było po prostu, żeby było. No wiem, że trochę głupio to robię, ale dobra. Sami napiszcie w komentarzu, jak wam się podoba, bo nie wiem. Ja daję 10 na 8 ten most, a jak wam się podoba, możecie sami ocenić go w komentarzu i tak dalej. Dobra. Lecimy mordki na sam ten. I w ogóle przepraszam, że nie robię miniaturek do filmu. Nie wiem, czy tutaj, nie, napiszcie mi w ogóle w komentarzu, czy opłaca się w ogóle robić miniaturki do filmu, jak tak, to będę robił wam codziennie miniaturki i co wam powiem. I co wam powiem, no nie wiem, czy to tyle, nie wiem, czy teraz koniec odcinka, w ogóle, nie wiem, czy tyle, to tyle, ale możecie sami ocenić. O, dobra, czekajcie, tu sobie tutaj ten, mam nasionko. Czekajcie, sobie zrobimy sobie czerwone łóżko w Minecrafcie.
O! Zobaczcie, jakie elegancja Francja, dobra. Słuchajcie, zrobimy sobie tutaj, nie dobra, to zrobimy sobie w następnym odcinku, no i co wam powiem. Dobra, to tyle w tym odcinku i co wam powiem, no nie wiem, jak wam się ten odcinek spodobał. Zostawcie łapeczkę w górę, no i zasubskrybujcie kanał i co wam powiem, no to wezmę, bo to w ogóle nie będzie potrzebne i co wam powiem, no nie wiem. Mordki, słuchajcie, jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, 4 łapki w górę i wlatuje odcinek z Bedwarsów jutro. Jeśli chcecie z Bedwars zobaczyć, to 4 łapki zostawcie po tym filmem, to jutro będzie odcinek z Bedwars, no co wam powiem. Miałem Robin, słuchajcie, taki jak wam się, jak możecie w ogóle ocenić moc, jak możecie w ogóle ocenić moc, jak wam się spodobało. Ja daję 10 na 8, jak wam się spodobało, możecie napisać w komentarzu. No i co, ja byłem Robin, to tyle w tym odcinku. No i cześć, trzymajcie się, no i pa!